Siemanko. Witam was serdecznie na losowanku. Siema. Jestem, już się odpalam tylko szybko. E, już tylko rozsyłam wszędzie, że już trwa losowanie, że już się zaczyna. Ojej, jest osiemnasta jeden. <gasps> Spóźniłem się dzisiaj. Wybaczcie mi, mordeczki. Jezus kochany. Jak do tego doszło? Nie wiem. Już trzech oglądających i to rozumiem. Siemanko. Siemano, siemanko. Siema Michał, siema Gryniu. Wasze losy już są gotowe. Siema Godnes, siema Piotr. Tak jest, już jest wszystko przygotowane. Dziś moja kobieta mi wycinała losy, tak więc możemy wspólnie podziękować Karoli, że przygotowała dzisiaj te losy dla nas. Tak więc już za niedługo, już za niedługo wszystko się rozstrzygnie, kto jest zwycięzcą. A w międzyczasie szybka konfiguracja. Losowanie. Zapraszam serdecznie. Dobra, to mamy. Tak jest. Zapisz. Tagi, pyk. Już, chwila, moment, mordeczki. Dajcie dosłownie sekund pięć. <clears throat> Nawijajcie, co tam u was. Mm, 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 mm. O, cofnij, moment, tutaj muszę jeszcze zmienić to. A, miniaturka, miniaturka jeszcze. Loso, losowanie. Jest, dobra. Zapisz. I mamy to. Mamy to już. Chwila, sekund pięć dosłownie. Czy tylko szybki update na fejsie, na grupach i zaczynamy to wspaniałe losowanie. Maszyna. Jaka jest dziś maszyna do rozdania, to już pokazuję, moi drodzy. Tą maszynę dzisiaj możecie wygrać wy, którzy wzięliście udział w losowaniu. Tak, nią zaraz zagram, żeby nie było. <clears throat> Może być. Druga odznaka mi się nawet udało na nim wbić, dlatego polecam ten czołg. Bardzo fajny met, bardzo fajna zarabiaczka. Golda mam sporo, zazwyczaj nie strzelam, ale załadowałem, żeby wbić odznakę biegłości może, może będzie lecieć. Tak w międzyczasie, dobra, tutaj cofamy, tylko na fejsie jeszcze wbiję, momento. Miałem trochę dzisiaj pograć po streamie, po losowaniu, ale nie, jeszcze, jeszcze dzisiaj nie, jutro, jutro wracam do normalności, bo ostra impreza była w weekend, tak więc trzeba odpocząć dzisiaj, z Karolcią posiedzieć.
I jutro zapraszam Was serdecznie na streama. Po osiemnastej na spokojnie, na pewno jutro ruszam. Od razu się zapowiadam. Ok, no i udostępniamy w takim wypadku. Nic więcej nawet nie piszę. Jest w miniaturce. I witam kolejnych widzów. Siemanko. Już, kurde, kto tu przyszedł? Czekajcie, już widzę. Witam Cię Chris, Chris, witam Cię Marek, Damian, Tomasz, Mozaika, Sebastian, Przemek, Busek, Katon, S. Fidex i Przemysław Badorf. Siemanko, tak, witam Was wszystkich serdecznie. Już. Fajnie, że już Was jest tylu. E, tak szybko tylko poudostępniam ten link tutaj na tych, na stronce nie tylko jest. Dobra. Udostępnij na grupach. Dobra. No i tak, World of Tanks P S cztery Polska. Tak, bardzo chciałbym podziękować e, takim grupom jak World of Tanks PlayStation cztery Polska, grupie jak World of Tanks e, konsole kropka p l. Kolejna, zaraz, momencik, bo <laughs> akurat udostępniam, to w sumie od razu podziękuję serdecznie za to. World of Tanks PlayStation cztery łamane na Xbox Polska. <clears throat> I jeszcze jedna jest grupa. I nazywa się World of Tanks P S cztery myślnik Polska. Bardzo dziękuję serdecznie administratorom tej grupy za dodanie i za ogólnie udostępnianie moich linków, bo widziałem, że udostępniają. Bardzo Wam dziękuję. Na pewno spędziliście mi dość sporo osób na to losowanko. No a tu co? Poczekamy, aż się ludzie zbiorą. Powysyłałem, zaprezentuję maszynkę, może powiem coś o niej akurat i zrobimy szybkie losowanko i będę kończył dzisiaj. Taki jest plan, mordeczki moje kochane. Nie wchodzę na dzisiaj na żadne imprezy czy coś, bo jestem trochę zmęczony. Zrobiłem parę, parę naście kilometrów na rowerku, żeby złapać miejscówkę i niestety nic dzisiaj nie brało. No. Szkoda. Ale dobra, lecimy. Szybka partyjka. Bardzo fajny czołg. Opuszczanie działa stop, opuszczanie działa dziesięć stopni. Przeładowanie poniżej siedmiu sekund, sześć coś. Bardzo dobra penetracja, chyba dwieście dwadzieścia parę na zwykłym pocisku, na goldzie dwieście sześćdziesiąt. A P C R na goldzie, zwykłe pociski A P ki, tak więc bardzo fajnie. Już czytam, co tam byście napisali. Dobra, jest Tomasz. <laughs> Gdzie mój tank? Dobra, jest, okej. O, wbiłeś typa cztery heavy, gratulacje.
Serio? Taki szczupak ci siadł? Nie wierzę. Dawaj fotę. <laughs> Zazdro. Dobra, ja sobie pojadę tutaj. O, ósemki, nice, ale rzuciło. Ekstra. No to mam nadzieję, że się coś poka- że uda się pokazać tutaj rozgrywkę tym czołgiem. A, kolejny atut tego czołgu to jest dość fajny pancerz, który i odbija na wieży, i odbija na kadłubie. Ta płyta jest pod dużym kątem, tak więc jak wyjeżdża się gdzieś z tego, to dużo dynga. No i pięćdziesiąt na godzinę jeździ ten med. Tak więc no dużo zalet jak na meda. No jedynie co, no to mała alfa, bo po dwieście dwadzieścia bije to jest dość mało. Jak się rzuci na dziewiątki na przykład, no to dość długo czasu schodzi, żeby... No, możesz mi w ogóle na fanpage'u podesłać. Tak, poproszę. Poproszę serdecznie. Bardzo chcę to zobaczyć. Tak, bardzo chętnie. No i podjeżdżam tutaj, gdzie ten light. Nie patyczkuję się od razu ostro. Najwyżej będę uciekał, trudno. Zobaczmy, co my tu mamy. I witam kolejne osoby. Siemanko. Tak, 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 pamiętam. A, no jeżeli ktoś by chciał, to są, jakby powiem, dwie nagrody, bo są dwa czołgi tygodnia, tylko uznałem, że po prostu nie będę zamiot, nie będę dawał tamtego, bo nie podoba mi się ogólnie ta niszczarka, nie lubię takich czołgów, takich dziwnych, wykręconych, ale jak ktoś będzie chciał, to zamiast tego może sobie wybrać tą drugą, ale to musicie obczaić sobie na stronie, nie? Tutaj wózek obczajał, tak więc widział, że jest taka niszczarka, ja stwierdziłem, że nie będę tego nawet promował, bo mi się nie podoba ten czołg. Tak po prostu. Nie, dobra, podjeżdżamy. Nie ma co czekać. I witam kolejne osoby. W ciemno. <laughs> Biorę w ciemno. <laughs> Jak bierzesz niszczarkę, to nie ma problemu. Jak cię, jak ktoś będzie chciał niszczarkę, to uznajemy to jako po prostu też wygraną. O, bo ona kosztuje nawet trochę mniej golda, tak więc chyba tam trzy tysiące siedemset? Tak więc nie ma żadnego problemu. Nawet lepiej, <laughs> co by tutaj to by powiedział, wiadomo. Wszyscy by tak powiedzieli. E, podjadą te lighty, czy tak? O, jest, dobra, Carnarvon, ale on... Trzeba trochę przebije? Nie przebije. Podjeżdża pod lighty. Ogólnie też nie mam tutaj za bardzo wsparcia. Spróbuję może od tej strony podjechać. Tego... O, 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 jest tutaj Tigerek. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No, dostał. Nie zniknął, ale dostał. Tiger chyba mierzył teraz we mnie. Coś mi się wydaje. Ten light mnie zespotował. Dobra.
No, nice, ale siadło. Coś dużo, chyba ktoś jeszcze trafił w tego lighta, coś mi się... O, nice, Pershing, no to chyba on. <clears throat> No nic, Tiger stoi tak, że raczej w dolną płytę nie będę, nie, nie dam rady pocelować. No dobra, mam osłonę też w razie W, jakby ci, co tutaj stoją, na mnie ruszyli. No mam nadzieję, że ci będą na mnie, yy, mnie tutaj wspierać, ten Tiger, Tiger dwa i Pershing, i że T cztery, no ale zobaczmy, podjadę, wyciągnę, spróbuję przynajmniej. No. O proszę, jest Carnarvon. Dobra, no to spróbujemy Carnarvona ukąsić. Już chwila. Nie, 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 nie. No ale zobaczcie, bardzo fajnie sobie radzi ten pancerz jego. To na pewno, o, no i dobra, Carnarvon odjechał. Trzymamy linię, nie ma co na razie jeszcze za agresywnie pojechać, bo mogą mnie tutaj, oho, Bizon. Ciekawe, kto gra Bizonem. O, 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 chodź, chodź, Super, ja przebiłem, on mnie, wójt podsiadło. Dawaj, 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 naprawisz się. Tak jest, dobra. No i co, podjedzie? Dawaj, ziomek, podjedziesz czy nie? Stąd nie mogę wyjechać. Moment, coś zaraz tylko próbuję. Dobrze, trzyma pozycję ten Carnarvon, może być ciężko. Nie ma co na razie na niego wyjeżdżać w takim wypadku. Moment. E, wrócę, spróbuję może przepchać tam linię. Tutaj są za twardo obsadzeni, tak więc no mówię, czołg daje nam taką możliwość. Jak na meda to jest znakomita sprawa. pięćdziesiąt na godzinę w zupełności wystarcza, żeby gdzieś tutaj zawsze zmienić flankę. No i też starczy, żeby pogonić za lightem, nie? Dobra, moment. Oho, mnie nie wyspotowali, a gościa wyspotowali. Ciekawe. Dobra, nie, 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 pojedziemy tutaj. Jestem, o, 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 tu powinno chyba coś wejść z tego. Tu powinno chyba się coś przebić. Nie. Dobra, nice, ładny unik, na gąskę to wziąłem. O, o. Dobra, jedź, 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 jedź. No nie, jest chyba po mnie teraz, ale lipa.
No, no ach, kurczę. Wiedziałem, że są tamci, ale myślałem, że tutaj nie ma na mnie bicia, nie? Tam, nie, no było, dobra. Słaby wyjazd. No nic, bardzo fajny czołg, na pewno wam będzie szło tym czołgiem lepiej. No i z racji tego, że już mamy trzydzieści pięć osób, więc tak, zaczynamy losowanie, mordeczki, na które tak czekaliście. To jest właśnie ten czołg. No lipka, niestety, nie udało się. Dzisiaj pierwsza bitka, ale odpoczynek musi być. Jutro na pewno będzie lepszy Pluton, bo już wczoraj trochę nie było materiału, tak więc no. Ale moi, moi drodzy, jest, są losy, no to co? Rozpoczynamy losowanie? Rozpoczynamy losowanie. Maszyna losująca uruchomiła się, żeby nie było. Jest, będę pokazywał, że wyciągam, nie mam tutaj nic, żadnego ukrytego losu między palcami też nie. Tak więc zaczynamy, mordeczki. Kto powie stop? Kto powie stop? Kto powie stop? Kto powie stop? Stop, jest Tomasz pierwszy. Tomasz często się strzela, mam jeden głos, jest jeden głos i czy jest z nami Wzorek dwa tysiące? Czy jesteś kolego? I odliczamy po krótkiej chwili od dziesięciu. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i kolego, ostatnia szansa, czy jesteś, czy jesteś? Nie ma, dopóki nie wyciągnę głosu, no nic. Niestety, wzorek nie macie na losowaniu, to jest mój warunek, żeby wygrać, jak wiemy już ci, co tutaj są nie raz ze mną, tak więc przebada twój głos, kolego. Mamy kolejną szansę, no to co? Czy zagrać bitkę, czy może znowu ponowić losowanie? Ponawiam losowanie. Kto mówi stop? Kto mówi stop? Kto mówi stop? Kto mówi stop? I leci, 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 jest. Jest, jest i jest to osoba Mariusz Szymański. Czy jest z nami Mariusz? Mariuszu, czy jesteś z nami? Jest i Mariusz! Jest i Mariusz, już widzę, napisał stop. Mariusz, gratulujemy. Czy chcesz niszczarkę, czy chcesz fała? Gratulacje, jest pierwszy zwycięzca. Już widać, napisał stop, ale jesteś. Brawo, brawo, brawo. Gratulacje, mordo. Napisz na fanpage'u albo tutaj swojego P S N-a i zaraz po losowaniu będę wysyłał. Yy, Później na pewno wypuszczę posta, tak więc prosiłbym później pod tym postem wygranych jakiś tam albo drobny, nie wiem, wpis, że dostaliście ten czołg, albo nawet foteczka, tam jeden ziomuś ostatnio zwycięzca wysłał. Będę mi będę bardzo wdzięczny. Tak więc jedna, pierwsza nagroda już jest. Mariusz Szymański wygrywa pierwszą nagrodę, brawo dla niego, mordeczki. I zaczynamy kolejne losowanko.
I zaczynamy kolejne losowanko. F V dla ciebie. Super. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Yy, super. W takim wypadku kto powie stop? Kto powie stop, moi drodzy, jest. Jest i Tomasz. Jest i Tomasz, proszę bardzo. I wygranym jest prezes Byk, prezes, prze, prezes Bzyk, prezes Bzyk. Czy jest z nami prezes Bzyk? Ziomek z czołgów. Ciekawe, czy jest z nami. Wczoraj mu mówiłem, żeby, żeby był, że będzie losowanie. Prezes Bzyk, czy jesteś? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I nie ma cię, prezes. A mam cię, chłopie. Może ogląda. On mówi też, że ma ten czołg, ale nie ma. Niestety nie ma. Nie ma z nami prezesa Bzyka. No nic, prezesie. Powiem ci później, że miałeś, <laughs> że wygrałeś, ale cię nie było. Chyba że byłeś, ale zrezygnowałeś, żeby się ten przyznać. Tak też może być, bo wiem, że teraz jest gdzieś w jakiejś misji, że można wygrać ten czołg. No nieważne. Prezes nie wygrywa, no to co? Lecimy, jeszcze jest dalej nagroda. Moi drodzy, kto powie stop? Kto powie stop? Kto powie stop? Kto powie stop? I... I, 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 i jest, jest. Mamy los. Jest to osoba Paco osiemdziesiąt siedem. Czy jest z nami Paco osiemdziesiąt siedem? Paco, Paco, czy jesteś? pięć, y, dziesięć, dziewięć, osiem. Jest i Paco. Tyryryry, tyry, Paco, gratulacje. Jest i drugi zwycięzca. Gratulacje dla wygranych, mordeczki, wielkie gratulacje. Brawo, brawo, brawo. Super, mordeczki. Tak więc graty. Mamy dwóch zwycięzców. Paco osiemdziesiąt siedem i Mariusz Szymański. Bardzo was proszę, mordeczki, napiszcie mi tutaj wasze P S N-y. Już sobie notuję od razu je i zaraz wysyłam i zaraz będzie post potwierdzający, że, zostaje, że nagrody do was zostały wysłane. E, bardzo dziękuję, że byliście tutaj ze mną, moi drodzy. E, bardzo się cieszę, że znowu mogłem takie losowanie zorganizować. E, na następne będziecie musieli poczekać za dwa tygodnie, myślę, e, bo, bo, bo są jakieś plany i też czekam na wypłatę, tak więc no. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. E, spodziewajcie się kolejnych konkursów, na pewno będą. Na pewno będzie jeszcze jeden konkurs, na którym nie trzeba będzie być na losowaniu, bo taki też chciałem ostatnio zorganizować. Tak więc oczekujcie, śledźcie mojego fanpage'a, śledźcie Facebook, YouTube'a, tak więc no, co tu dużo mówić. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Nie zapomnijcie zostawić łapki do góry i subika w takim wypadku. Dobra. E, Okej, no to co? Mój nick Hunter dwa cztery to jest Mariusz Szymański. Dobrze, już sobie kopiuję tutaj. Panie kolego, pyk.
Mariusz Szymański, a i jaki czołg? A, ty chciałeś F V, dobrze, a pan kolega Paco, jaki chce czołg i e, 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 jaki ma nick, kolego drogi? Proszę mi tutaj powiedzieć. To nie jest niemiecka niszczarka, tylko to jest niszczarka chyba amerykańska, ale właśnie nie wiem, wiesz co? I tutaj nie jestem pewien, bo nikt mi na to nie potrafi odpowiedzieć, ale wydaje mi się, że będzie w srebrze chyba, bo ze skrzynek tylko się golda dostaje, nie? A no ta niszczarka to jest ta, T dwadzieścia osiem Concept. Tak więc, e, no, tak to wygląda. Mordeczko. No to co? E, wydaje mi się, że srebro właśnie, ale kurde, nie wiem, nie, nie jestem pewien też do końca, ale wydaje mi się, że chyba srebro, chyba, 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 nie? To bierzesz niszczarkę. No i dobra, no to pisz jeszcze tylko nika w takim wypadku. Jeszcze raz gratulacje w takim razie, chłopaki. Proszę pisz nika i ja będę kończył w takim wypadku tutaj nasze spotkanie e, tego streama i zapraszam was jutro serdecznie na streamka z plutonowymi moimi kochanymi z NoCap. Na pewno będzie jakiś pro Pluton na dychach, bo no Chisela już praktycznie kończę ten kontrakt. Zostało mi, moi drodzy, już niedużo i będzie na pewno odcinek o Chiselu. W sumie czołg podobny do Pattona, ale na pewno coś tam zrobię. Już, o, no i Paco napisał, zarąbiście. Tak, już ciebie, Mariuszku, mam, Paco, już ciebie też mam. Bardzo się cieszę, chłopaki. Jeszcze raz wam bardzo gratuluję w takim wypadku. Cieszę się, że mogłem wam dać chociaż trochę szczęścia pod postacią premium czołgów. No i co? Dzięki wielkie, że byliście tutaj ze mną, mordeczki. Zapraszam was jutro na jakiegoś fajniejszego, dłuższego streama z gierki. Do zobaczenia, no i oczekujcie kolejnych konkursów. Do zobaczenia, cześć!